Nie ma zastoju, jeśli chodzi o pracę tych przedsiębiorstw, które ulokowały swoje firmy na terenie podstref ekonomicznych w Pustkowie i Zawadzie. Kolejni przedsiębiorcy chcą na tym terenie rozbudowywać swoje biznesy.
Pandemia w jakiś tam sposób powstrzymuje inwestorów, jednakże no, to są jakieś tam działania długofalowe i nie jest to związane tutaj jakby te, ta branża, które tutaj pracują i które zainwestowały w te nasze tereny, bo zarówno strefa Zawadzie, jak również w Pustkowie w tej chwili mamy praktycznie, można powiedzieć, sto procent obłożenia na Pustków, gdzie firmy się ulokowały. W tej, rozpoczyn- kolejna firma dzisiaj też również dzwoniła, że opracowują pozwolenie na budowę i będą uruchamiać rozbudowę. Jest tutaj firma lokalna z, te, z powiatu dębickiego.
Gmina Dębica, licząc na dofinansowanie rządowe i pomoc prywatnego inwestora, chce budować drogi dojazdowe do podstref ekonomicznych.
Koszt jest bardzo duży, bo to jest ponad sześć milionów złotych. Mamy tutaj zapewnienie od prywatnego inwestora, który tam również inwestuje na część udziału własnego. Także powstaną, okres realizacji to jest dwa lata. Oczekujemy na to zadanie, na dofinansowanie siedemdziesiąt procent z Funduszu Dróg Samorządowych. Liczymy na, na wsparcie rządowe, nie ukrywamy tego. Będzie to bardzo duża pomoc i wówczas przez dwa lata będziemy chcieli wykonać tę drogę, żeby zamknąć teren, tematy dróg.
Gdy tylko gmina uzyska dofinansowanie, drogi dojazdowe do terenów inwestycyjnych zyskają sieć wodociągową, kanalizacyjną i oświetlenie.